Siema, z tej strony Edzior i dzisiaj wam pokażę strony, które, na których można odbie- odbierać darmowy hajs co jeden dzień lub tam co, nie wiem, zależy jaka strona, ale na wszystkich chyba jest co jeden dzień, chociaż na jednej jest co godzinę, ale tam się zmienia cały czas i nie wiem, jak to do końca jest w końcu. Pierwsza strona to będzie C S G O Crafter i to jest strona No Life'a, jest to zaufana strona, upgrader, upgrader skinów. Możecie wpisać w ogóle mój kod, a ciebie możecie wejść z mojego linku, będzie w opisie. I po prostu to jest market yy, z, po prostu z refów, nie? Jak zarobię coś z refów, to tu mogę sobie kupić coś. I polega to na tym, yy, ten darmowy hajs, że wchodzimy na stronę główną. Tutaj mamy taki pieniążek. Kli-, ja już go użyłem, ale klikacie ten pieniążek po prostu i będziecie mogli, i dostajecie dwadzieścia centów, yy, tego, dwadzieścia centów dostajecie za, te, za tego pieniążka i możecie sobie go ulepszyć na jakiś skin i tak dalej, a później możecie wypłacić po prostu tego skina, więc no codziennie dwadzieścia centów darmowe to jest bardzo fajnie. A tutaj jeszcze ten motek to jest, że daily bonus, czyli codzienny bonus na pięć, ten pięć procent, yy, pięć procent więcej do upgrade'a, tak? I tutaj no normalny upgrader taki i no i to, to chyba wszystko z tej strony. To jest dwadzieścia centów jest codziennie, tak? Wchodźcie z mojego linku, a my przechodzimy do kolejnej strony. Kolejna strona to farmskins, yy, farmskins kropka com. Też możecie tutaj wejść z mojego linku. Tutaj dostajemy, tutaj losuję, jest takie coś do losowania i się losuje po prostu. Ale najpierw pokażę wam mój kod. To jest jeden, yy, jeden dziewięć siedem zero cztery dwa i on też będzie w opisie, ten link cały będzie w opisie po prostu. I tu jest daily bonus, ale teraz jest wyłączony, bo coś update'ują, yy, dlatego trzeba poczekać trochę, ale to jest daily bonus i po prostu, yy, możecie wydropić takie pięć centów, dwa centy, jakiś skin, dwadzieścia pięć centów, jakiś Atomic Alloy, po prostu możecie skiny wydropić, albo jakieś gówno, albo jakiś, yy, nie wiem, albo nawet dużo kasy. Kiedyś był Dragon Lore i Black Laminate, yy, Karambit. Po prostu wystarczy poczekać, bo update'ują coś, więc będziecie mogli sobie za kilka dni, yy, daily tam spinować sobie codziennie. I wbijajcie z mojego linku, będzie w opisie, wszystkie strony w ogóle będą w opisie i te linki. Kolejna strona to jest polska strona i to jest też, yy, Też to jest strona legit. To wszystkie strony są legit, które pokazuję. I to jest, ja też otwierałem, dlatego już nie mogę. I to jest sto dwadzieścia cztery godziny, też jest takie losowanie, jak coś, te, coś podobnego z tego. Takie losuję wam, y, ile tam dostaniecie kasy i to jest dwadzieścia centów, tam kilkanaście centów, dwa centy, coś takiego. Tam też, nie, skinów chyba nie ma, nie pamiętam. I to jest sto dwadzieścia cztery godziny. Też sobie możecie wejść w program referencyjny EDZIOR macie. Dajcie darmowe skiny. Kod promocyjny, wpisz kod i tutaj EDZIOR. Dajcie aktywuj kod, aktywuj i wtedy dostajecie też jakiś hajs, pięćdziesiąt centów na start albo więcej, albo jedno euro, nie pamiętam już. I to było na tyle z tej strony. Po prostu dzienny bonus tutaj i dwadzieścia cztery godziny czekacie. I to jest strona C S G O Stacks. Wie-, większość osób pewnie ją znają, zna. No i po prostu tu jest, tu jest, y, dwie-, pięćdziesiąt coinsów codziennie, czyli jakieś pięć centów codziennie i no i pięć centów codziennie po prostu możemy odebrać. I pokazuję wam mój kod, który da wam pięćdziesiąt centów na start. Ale coś się zepsuło. Piszę affiliate are back, feel free to use them. Ale jakby działało, to wpisujecie kod LACZEK i dostajecie pół euro na start. <clears throat> Tak, laczek, laczek i pół euro na start, na start. Też jest tutaj, jak dołączycie do grupy, to dostajecie też dziesięć centów. Ja to sobie nawet zabetuję, bo, <clears throat> bo odebrałem bonus. No i dam na zero sobie. Kurde, nie, nie dodało mi. Ciekawe, czy wypada zero. Ja już myślałem, że wpadnie. Dobra, dam na zero szybko i pójdę na drugą stronę. Tam poczekam sobie. Także kod LACZEK tu jest dla pół euro i też, <clears throat> i też codziennie macie na pięć centów. Ta strona jest też legit, to jest wszystko, fajne strony są. Dostaniecie w opisie te linki do wszystkich stron. Dobra, czy będzie zero? Wątpię, że będzie, ale no. Dobra, kolejna strona to Skins Project i ta strona jest już bardziej znana i to no większość osób chyba ją zna, więc nie wiem, czy tu w ogóle opłaca się to pokazywać, ale pokażę do odcinka. Po prostu dajecie, dajcie, w ogóle możecie sobie też z mojego linku, raczej z mojego refa, moje, moje, możecie mojego refa wpisać, to jest Laczek G G. Dajecie tutaj darmowe punkty, wpisujecie tutaj Laczek G G I tu macie bonus codzienny, twój aktualny bonus, i tu ja mam dziesięć, dziesięć punktów, ale jeżeli macie na przykład sto dwadzieścia dni, lokujecie się codziennie, to dostaniecie pięćdziesiąt punktów codziennie. I tu jeszcze jest y, zasubskrybuj nasz kanał YouTube'a i odbierz nagrodę. To sobie odbieracie, dostajecie punkty, jeszcze tutaj wpisujecie laczek G G, dajecie wykorzystaj kod i wtedy macie na start jakieś pół, więcej niż pół dolara. Dam na zero. Także laczek G G wpisujecie. No i to było na tyle z tej strony. Jeszcze trzy strony. Ciekawe, czy wpadnie zero. Wątpię. Chociaż? Nie. Dobra, kolejna strona to jest Green Hunt. Ta strona też jest legit, to jest, ostatnio wyszła ta strona, niedawno nawet. Kod EDZIOR tu jest. Wchodzicie tutaj, y, Get Free Coins. I w Get Free Coins tutaj będziecie mieć taką ramkę i wpisujecie EDZIOR. A jak chcecie da-, dzienny hajs, to dajecie daily bonus. I tutaj macie, y, ile, ile razy zaspinowaliście, czyli zakręciliście, ile ra-, ile już coinsów odebraliście i po prostu za ile macie kolejnego spina. To można wygrać całkiem dobre nagrody, ale no pewnie ma, szansa jest mała, żeby to zgarnąć. No daily bonus to, to jest taka ruletka. Też fajne, moim zdaniem fajne to jest. Affiliate to jest po prostu musicie wpisać EDZIOR na dolara chyba na start. EDZIOR to jest kod na dolara na start. Też zabetuję na zielony tutaj na tej stronie. Chyba. Chociaż, no w sumie może wpaść zielony. Ale to już koniec. Możliwe, że padnie dwie siódemki, albo będzie czerwony. Stawiam, że będzie czerwony albo zero. I leci i... A. A. Czarny. To nie. Kolejna strona to jest Daily Skins i tutaj wpisujecie kod, trochę, trochę dziwny, ale wpisujecie kod taki. On będzie w, też w opisie będzie, no pff, ta, ta strona też jest legit, wszystko będzie w opisie w sumie, po co ja to gadam kolejnym razem, nie wiem. Ale wpisujecie ten kod mm, tutaj w promo code i wpisujecie, nie wiem, coś mi się tu powaliło chyba. W każdym razie gdzieś tutaj chyba, no w promo code wpisujecie ten kod, co wam dam w opisie.
Ten, co tutaj mam. I po prostu z tego kodu dostaniecie chyba jedno euro na start. Nie pamiętam. jedno euro na start chyba. Więc warto. Ja ten kod podam w opisie. I tutaj mamy właśnie ta strona tutaj, bo tu jest hourly case, hourly case i tutaj o, teraz trzeba zdoby-, zrobić depozyta, depozy-, zdepozytować skina po prostu w ostatnich dwudziestu czterech godzinach i to tak działa, że tutaj macie też taką ruletkę i tu możecie wygrać pięćdziesiąt dolarów nawet, ale to jest trudne. Małe procenty są, ja już zaspinowałem chyba z pięćdziesiąt razy i mi się nie udało. I jest, jest też free case i tutaj są giveawaye, więc wystarczy po prostu wejść participate, participate, co ja kaleczę w ogóle. No, dodało mi. Ale skaleczyłem ten angielski teraz. Dobra, walić to w sumie. I tutaj są takie skiny właśnie po dwa, trzy, cztery dolary, nawet po pięć, dziesięć. I no i po prostu co godzinę, co dwie, co trzy są takie giveawaye. Da, także wpisujecie mój kod, dostajecie euro. Kolejna strona też znana, to jest C S G O Fast. I na C S G O Fastie, jeżeli nie wykorzyst-, bo tam chyba na C S G O Fastie można odebrać tylko sto pięćdziesiąt coinsów, czyli euro pięćdziesiąt, czyli jakieś, e, piętnaście dni. Free coins i tutaj macie, ja widzicie, ja mam limit, limit przydzielonych coinsów i, ale tutaj jak macie nową, nową, nowe konto, że nie używaliście tego, to po prostu dajcie otrzymaj darmowe monety i codziennie dostajecie dziesięć coinsów i no i tak dzień w dzień, aż nie osiągniecie tego limitu, ale czasem robią takie dni w miesiącu, że można i tak użyć, takie po prostu bonusowe. I wy też możecie wpisać mój kod, gdzie dostaniecie pięćdziesiąt centów chyba na start. To jest mój kod sześć cztery W H pięć X. Zrobiłem dwanaście dolarów. Wpis-, także wpisujcie tu mój kod. I to było na tyle. Pokazałem wam te sześć, siedem, osiem stron. Mam nadzieję, że się podobało. No i wpisujcie moje kody, wszystko będzie w opisie, te strony też. Polecam w ogóle grać na tych stronach, bo są fajne i legit po prostu. Także elo.